Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Detroit Become Human. Kontynuujmy. Hank sympatia, Hank nas lubi, bo go uratowaliśmy, ale będzie wkurzony, bo jakby po raz drugi jakby przeżyliśmy, zginęliśmy, przeżyliśmy, wiecie o co chodzi. No dobra, dobrze, że go uratowałem, uff, to jest wow. No widać taką minimalnie skwaszoną minę. Mam nadzieję, że będzie okej.
Wciąż nieśmiertelny, co, Connor?
W sumie.
Wiesz co, miałem nadzieję, że już nie wrócisz.
Jestem tylko maszyną zastępującą inną maszynę, poruczniku. Emocje są tu niepotrzebne.
Jeb się.
No właśnie, minusik za to, że wróciliśmy. Chris Kamski, o co chodzi? Nie wiem. Trop?
Jak pan znalazł Kamskiego?
A pamiętałem, że jego morda była we wszystkich mediach, kiedy CyberLife zaczęło sprzedawać androidy. Zadzwoniłem gdzie trzeba. I tyle.
Ale kto to jest ten Kamski, the fuck? O, to jest ta babka z menu.
Cześć. E, jestem e, porucznik Anderson z Policji Kryminalnej Detroit. E, mam się spotkać z panem Kamskim.
Proszę, wejdźcie.
<laughs> Tutaj jest jakaś bardziej, nie wiem, uśmiechnięta?
Okej.
Ostatnim razem, jak byłem w menu głównym, to właśnie się zapytała, czy jesteśmy przyjaciółmi, po czym miała taką rozdrażnioną minę.
Zaraz pójdę po Elijaha. Proszę, rozgośćcie się.
Spotkaj się z Kamskim. Zaczekaj na Androida. Czy to nie jest ten... Nie, nie, nie wiem, nie chcę źle mówić. Analizuj, zaraz zobaczymy. Założyciel CyberLife. Odszedł z firmy, wynalazca Tyrium oraz technologii biokomponentów. Okej, czyli nasz, nasz taki Dari. Można by to tak nazwać. Coś tutaj jeszcze jest? Zaczekaj na Androida. Ale my tutaj zanalizujmy jeszcze sobie.
Spoko laska.
Szczerość, rzeczywistość, obojętność. Szczerość.
To prawda. Jest bardzo ładna.
Niezła chata. Niektórym androidy wyszły na zdrowie.
Poznasz swojego stwórcę, Connor. Jakie to uczucie?
No kurczę. <laughs> Niecierpliwość, zdystansowanie. Niecierpliwość.
Kamski jest jednym z największych geniuszy tego stulecia. Cieszę się, że go poznam osobiście.
Ja czasem chciałbym stanąć twarzą w twarz z moim stwórcą. Mam mu parę rzeczy do powiedzenia.
Ciekawe, bo Kamski to w sumie takie bardziej polskie nazwisko, tak mi się przynajmniej wydaje. Ciekawe, czy on jest Polakiem i ciekawe, czy tak po prostu przy, jakby, e, jak to się mówi, przetłumaczyli to na polski język, na polski dubbing, czy jakby tak było po prostu już w grze. Ciekawe, jak jest w, tej, w tym oryginalnym dubbingu. O, Hank wstał, coś się dzieje.
Elijah zaprasza.
Czy to jest Elijah Kamski, czy jakoś tak? Okej. Aha. W winie się kąpią, czy coś?
Pan Kamski?
The fuck?
Dajcie mi jeszcze chwilę.
No dobra, okej. No cóż, stać go na basen willę. Fajny ma widoczek. Uhuhu. Tam jakiś wieżowiec. Świetnie, świetnie. Aha, on sobie pływa i ma, i ma nas po prostu gdzieś, rozumiem. Możemy usiąść na przykład? Nie możemy usiąść. Porozmawiać z Hankiem też nie. No dobrze, to czekamy w takim razie. Ciekawe, czy to jest wino, czy po prostu jakaś woda przefarbowana na czerwono.
Porucznik Anderson, a to Connor.
Co mogę dla pana zrobić?
Prowadzimy śledztwo w sprawie defektów. Wiem, że odszedł pan z CyberLife lata temu, ale myślałem, że może powie nam pan coś nowego.
Defekty. Fascynujące, prawda? Idealne istoty z ogromną inteligencją. No i z wolną wolą. Maszyny są od nas o wiele lepsze. Konflikt był nieunikniony. Największe osiągnięcie ludzkości może całkiem ją pogrążyć. Ironia, co?
On jest strasznie podejrzany. Wirus, wojna, defekty.
Coś w oprogramowaniu defektów zaczyna emulować emocje.
Defekty.
Uznaliśmy, że może pan wiedzieć, dlaczego tak się dzieje.
Idee to wirusy, które szerzą się jak epidemie. Czy pragnienie wolności jest chorobą zakaźną?
Nie przyszedłem tu na filozoficzną pogadankę. Maszyny, które stworzyłeś, planują rewoltę. Albo powiesz nam coś użytecznego, albo się stąd zwijamy.
A co z tobą, Connor?
Wiedziałem, że padnie to pytanie. Wiedziałem!
Po czyjej jesteś stronie?
Neutralnie, obronnie, prosto z mostu, neutralnie.
Stoję po żadnej. Stworzono mnie, bym powstrzymywał defekty i to właśnie zamierzam zrobić.
Aha, okej, myślałem, że w innym sensie.
To program każe ci tak mówić. Ale powiedz, czego ty naprawdę chcesz?
Agresywnie, obronnie, niepewnie.
To, czego pragnę, nie ma znaczenia.
Chloe? Z pewnością wiesz, czym jest test Turinga. Czysta formalność. Proste połączenie algorytmów i mocy obliczeniowej.
Ja się boję!
Mnie ciekawi, czy maszyny są zdolne do empatii. Nazywam to testem Kamskiego. Jest prosty, zobaczysz. Niesamowita, prawda? To jeden z pierwszych inteligentnych modeli z linii CyberLife. Młoda i piękna po wsze czasy. Kwiat, który nigdy nie zwiędnie. Czym jednak jest? Przedmiotem udającym człowieka? Czy żywą istotą? I ma duszę.
<gasps> Nie!
Możesz rozstrzygnąć tę fascynującą kwestię, Connor. Zniszcz tę maszynę, a wszystko wam wyśpiewam. Albo ją ocal, jeśli sądzisz, że żyje. Ale w takim razie wyjdziecie stąd bez informacji.
Okej, wystarczy. Chodź, Connor, idziemy. Przepraszamy za najście.
Co jest dla ciebie ważniejsze? Twoje dochodzenie czy życie tego androida? Zdecyduj, kim jesteś. Posłuszną maszyną Czy żywą istotą, obdarzoną wolną wolą?
Dobra, starczy. Connor, wychodzimy.
Naciśnij spust.
Ja pierdzielę.
Connor! Nie!
To powiem ci, co chcesz wiedzieć.
Nie strzelamy. Patrzę, czy na pewno dobry przycisk. Nie strzelaj. Idziemy za Hankiem.
Fascynujące. Ostatnia szansa CyberLife na ocalenie ludzkości. Sama jest wadliwa.
Nie. Nie jestem defektem.
Wolałeś ocalić maszynę, zamiast wykonać misję. Dostrzegłeś w tym androidzie żywą istotę. Okazałeś empatię.
No cóż, to jest dziwne, że większość androidów wykazuje właśnie taką empatię uczucia.
Szykuje się wojna. Będziesz musiał wybrać. Zdradzisz swoich braci, czy powstaniesz przeciw twórcom? Co jest gorsze od konieczności wybrania mniejszego zła?
Chodźmy stąd.
Przy okazji, zawsze zostawiam w programach wyjścia awaryjne. Nigdy nie wiadomo.
Zrobiliśmy tak, jak Hank chciał.
Dlaczego nie strzeliłeś?
Spojrzałem w oczy tej dziewczyny i nie mogłem tego zrobić. Tyle.
Zawsze powtarzasz, że zrobiłbyś wszystko dla misji. Mieliśmy się czegoś dowiedzieć, a ty odpuściłeś.
Tak, wiem, że powinienem był to zrobić, ale nie mogłem. Przepraszam. Okej?
A, a może dobrze zrobiłeś.
Jest! Przyjaźń! Przyjaźń! Boże. W końcu, wow. Jakiś plus u Hanka, to jest naprawdę... Trzeba się tak nagłówkować, żeby dostać tego jednego plusika u niego, naprawdę, to jest aż straszne. Hank uznał, że Connor podjął właściwą decyzję. No i dobrze, właśnie tak chciałem zrobić, żebyśmy posłuchali Henka, żeby się z nim zaprzyjaźnić. Wydaje mi się, że przyjaźń z nim i jakby takie wspólne działanie da nam więcej niż współpraca z tym Kamskim, czy jakkolwiek on tam miał. Nieważne. Dobrze, to wszystko na dzisiaj, taki króciutki odcinek, ale jeszcze chcę nagrać <laughs> kolejny e, dzisiaj, więc cóż. Dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Do widzenia.